Halo, halo, dzień dobry. Która jest godzina? siódma pięćdziesiąt dwa. Nieźle, nie? Bardzo się cieszę. Tak, wiem, byłem w Turcji, mam tutaj z bazarku wszystko na sobie, ale nie o tym mowa. To dziś jest ten dzień. Cześć, Bobuś. Kiedy ruszamy do M cztery K Garage Warszawa na największe jubileuszowe otwarcie dziesiątego warsztatu. Wow, stresuję się mega. Wstałem dzisiaj o piątej trzydzieści. Wstałem o piątej trzydzieści, po szóstej już byłem na siłowni. Tak, następny vlog, który zrobię, to o tym, jak schudłem i potem wracam na działkę, bo się na działce wiele dzieje. A przede wszystkim ten przystojny kawaler już wstał i chciałby się z wami przywitać, tak? Tak? Chciałby się przywitać? O, dzień dobry. Tak, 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 tak. Więc tak to wygląda. Eee, plan na dzisiaj. Zaraz ogień pod firmę. Tam ruszamy. Kolejne dwa samochody biorę. To będzie raz, dwa, trzy. Biorę Mondeo, jedzie trzydzieści osiem, jedzie to. W trasie dojeżdża meksykańskie dildo, a jutro z rana Sandra dojeżdża Toyotą. Jak widać, Toyoty nie ma. Więc dojeżdża Toyota. Fiat już stoi. Szóstka, piątka stoi. Patryk zostawił ósemkę. Jeszcze Patryk rano dowiezie Ferrari. Straszna, ale to straszna logistyka i straszne przedsięwzięcie, jeżeli chodzi o wszystko. Zatem widzimy się pod firmą. Idę jeszcze fajkę spalić i dzida ogień. Trochę organizacji, Jesus, brak radia jest straszny, natomiast poradzę sobie z tym w ten sposób. O. Więc tak to wygląda. O, najgorzej. No i najgorzej, że cały czas nie zrobiliśmy tego błędu. Żeśmy wyciągnęli wszystko, co tam jest do pompy A B S-u, to co wszystko wskazywało. Bo tutaj wiecie, diagnostyka takich e, urządzeń dwustuletnich wymaga dwustuletniego komputera. E, I takowy żeśmy kiedyś sobie sprawili. W sensie chodzi o to, żeby mieć diagnostyczne oprogramowanie na Windowsie dziewięć osiem Max X P. A zatem trzeba mieć komputer, który jest na dziewięć osiem i X P. Ach. Połóż tutaj, miłośnikowa. Dziękuję, miłośnikowa. Właśnie powiedziałem przed chwilą, że mi zabrakło tych butów. Dobra. Eee, lecimy do... Eee, ba, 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 ba. Jak łysy porusza się po Polsce? Wpisuję sobie M cztery K Garage i dane miasto. <laughs> Taki sprytny sposób. Eee, M cztery K Warszawa Bemowo. Na miejscu powinniśmy być o dwunastej siedemnaście plus firma. Powinno być dobrze, dobra. I najlepsza rzecz, którą uwielbiam w tym aucie, to jest po prostu przekozak. <laughs> Mrugnęła dziewczynka oczkiem.
Eee, dobrze, spalanie zeruję na trasie, zobaczymy, jakie jest spalanie. Wreszcie pierwsza trasa czeka. Wszystko może się wydarzyć, serio, wszystko może się wydarzyć, bo no te auta nie jeżdżą, kurczę, te auta nie jeżdżą i to jest ich problem, że mieć kolekcję starych aut to też nie jeżdżą. No, handbrake loser, dobra, handbrake loser i komunikaty po niemiecku, to jest po prostu masakra. Dobra, słuchajcie, widzimy się pod firmą, zobaczymy, bo to jeszcze Mondeo na kołach, to jest dramat. Dobra, pozbierałem ekipę, o poranku wszyscy zamuleni. Ja mówię, Jesus, my zostawiamy samochody, a jeszcze na hotel trzeba przejechać. Ja mówię, i co teraz, jak wszyscy mają tyle tobołków, a nas jest szóstka. No zobaczymy, a jeszcze dzisiaj marsze, manifestacje. No jest, dzieje się, ej, w ogóle cup holder. To jest beka. Cup holder. Więc o. Cały składzik Mondeo bez deski, żeby dobrze jechało, proszę. Siódemeczka tam. Jest dobrze. Zobaczymy. Hyc. Oh. Kurde, odstawiam ostatnie tabletki na nadciśnienie i tydzień nie brałem, było dobrze, a wczoraj w końcu mi ciśnienie skakało. Nie, przedwczoraj mi skakało ciśnienie, więc wziąłem znowu. I tak... No i tak nie wiem, no może jeszcze za wcześnie, ale jak mi skakało ciśnienie, to i tak skakało w takich bardzo, bardzo normalnych granicach, więc to, to było piękne, nie? Jedziemy teraz jeszcze Marcina z trasy zebrać i będzie wszystko ok. Najbardziej to ma przerąbane Kuba w Mondeo, bo Mondeo ma z tyłu sprężyny od Galaxy, dlatego że sprzęt waży tyle kilogramów, że nie wiem ile, dwieście, trzysta, może czterysta kilogramów może to ważyć wszystko, więc <laughs> car audio waży. Tak to wygląda. Strasznie się stresuję, bo w ogóle wiecie, ja jestem, może tak to postawię, o. Nic nie było. Ja w ogóle jestem e, introwertykiem, ja w ogóle boję się ludzi, nie lubię ludzi, a przez osiem lat się musiałem przyzwyczaić. To nie, że nie lubię, że coś tam, tylko po prostu strasznie się stresuję, jak tych ludzi widzę, nie? E, więc to jest, myślę, że taki główny mój problem. No ale jak to życie pokazało, da się do wszystkiego przyzwyczaić i to nie to, że nie lubię być na takich spotkaniach, bo uwielbiam, ale ten pierwszy moment stresu jest po prostu cholernie e, wysoki, więc no co zrobisz? Nic nie zrobisz, mordo. Widzimy się na następnym przystanku. Pierwsza pauza. Złapaliśmy wielkie meksykańskie dildo na parkingu. <laughs> Jak się jeździ wielkim meksykańskim dildo? Opowiedz historię check engine'a.
E? Wyczyściłem go troszkę, wytrzepałem dywaniki, starłem kurze i zgasł. Ale dzisiaj rano już się obraził znowu.
Mówiłem. Czekamy na Kubę. Eee, Czemu przyspieszałem? Bo termostat mi się rozwalił, więc mamy pierwszą awarię.
No co ty?
Jest otwarty cały czas, więc musiałem dogrzać się podczas jazdy.
Aha. Aha, aha.
<laughs> Pozdrawiam wszystkich tych, którzy minęli, więc nas. Nie no, ładnie taki zestaw wygląda. Słuchajcie, kolokwialnie to mamy tak, pięć cztery, pięć zero i sześć dwa.
sześć dwa, sześć dwa, tak.
sześć dwa, czyli mamy dziesięć cztery, ee, pięć cztery.
Nie, pięć cztery, pięć cztery, tak.
Czyli tutaj mamy dziesięć cztery plus sześć to jest szesnaście cztery, szesnaście osiem litra. I teraz tu mamy tak, razem mamy sześćset czterdzieści koni plus czterysta dwadzieścia, to jest tysiąc koni, tysiąc sześćdziesiąt koni, ee, dwadzieścia cztery cylindry plus osiem, to jest trzydzieści dwa cylindry.
tysiąc sześćdziesiąt.
Słuchajcie, te czasy nie wrócą. Teraz powiedzicie,
Za to ja jechałem jak dziadziuś i zszedłem do spalania trzynaście na setkę.
a to my bez dziadziusiowania po tyle mamy w V dwanaście.
<laughs> No.
V dwanaście. Ile miałeś?
Ale on zużywa dziesięć litrów na
dwadzieścia cztery.
Ile?
wibrację.
dwadzieścia cztery. Teraz.
A teraz.
Wcześniej miałem mniej.
A ja łączną od firmy mam ee, piętnaście.
On zużywa dyszkę na wibrowanie.
Okej. Dobra, dojechaliśmy. Jest ze mną fotopstryczek.
Siemka.
Jego kolega Szkiełko. Kupsona bym pokazał, ale nie powiem co robi, bo nie mogę mówić co robi, więc zaraz go pokażę. Zobaczcie co przyjechało. Jeden problem tego auta jest taki, że to auto chyba w ogóle nie jeździło. Teraz się okazuje, że nie ma iskry albo paliwa. Zaraz zobaczymy i zweryfikujemy. Gówno żyło. Tu cały czas jest jakiś problem, nie? W sumie to tym autem się pocieszyłem jak mysz do sera. Ale to nieważne, zaraz... O, tego żem szukał! To jest bardzo ważna rzecz. A nie tam jakieś inne bulburatory. Jeszcze telefon bym znalazł. No wtedy bym był przeszczęśliwym człowiekiem. Ale nie mogę znaleźć. O, dobra, nie wiem, która jest godzina, dochodzi szesnasta. Dzieje się. Słuchajcie, w ogóle najlepszym numerem, jaki widzę, to jest ten Mercedes. Patrzę na niego przez kamerę i widzę go niebieskiego. Patrzę nie przez kamerę, widzę go takiego zielonkawego. Nie? No nie ten kolor.
Faktycznie, kurwa.
Masakra. Dobra, słuchajcie, jedziemy rozbić się. O, mamy tutaj nasze koczownicze miejsce. Jedziemy zaraz do hotelu zrzucić. Tak, rozstawiam materacę, flaszkę, o, poduszki już są. Kurde, mieliśmy to podzielić. Dobra, jutro to podzielimy. Jutro muszę podzielić gadżety na te, które będę rozdawał ze sceny, a na te, które będą hostessy rozdawać. Widzimy się na mieszkaniu i widzimy się jutro, bo im bliżej, tym bardziej stres łysemu rośnie.
Ha, dzień dobry, poniedziałek. Ale jak poniedziałek? Przecież miałeś pokazać otwarcie i w ogóle wszystko. Poniedziałek po otwarciu? Nie. Poniedziałek tydzień po otwarciu. Dzień dobry, babciu. Oj, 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 oj. Mm, tutaj lubimy, tu lubimy, tu też lubimy, oj, tu lubimy. Tydzień po otwarciu. Zaraz puszczę wam w skrócie to, co Stasiu nagrał, bo ja absolutnie nie miałem do tego głowy. Ogień dla mnie, tam było wszystko zestrojone na minuty. Minuta, żeby przejść tu, minuta, żeby przejść tu. Półtorej godziny na zdjęcia z widzami, tysiąc dwieście zdjęć. Ja, coś tam się działo w ogóle. A już dwa dni przed już mnie coś rozkładało, mówiłem, że mnie jakieś choróbsko bierze. No i faktycznie, no, musiałem się dokurować. Jestem jeszcze po weekendzie, gdzie był u mnie szwagier, więc szwagier w sensie ze śmiechawy, <laughs> nie mój, <laughs> absolutnie nie mój. Więc też było fajnie. No i tyle. Dobra, słuchajcie, puszczę wam w takim telegraficznym skrócie, jak wyglądało największe spotkanie do tej pory bezpośrednio z widzami, bo kiedyś były podobne rozmiarowo, ale aż tak wielkiego pierdyknięcia nie było, czyli zobaczcie, jak się otwierało M cztery K Garage Warszawa.
Zapraszamy na otwarcie M cztery K B M W.
I teraz trzeba głośno krzyknąć, zapraszamy?
Operatorze, proszę. Tak.
Au. To było. Aha, ho, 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 lubię to. E, siedemnasty? osiemnasty? dziewiętnasty? dwudziesty? dwudziesty pierwszy? dwudziesty drugi. No stara gwardia większość.
Widzicie moje samochody w środku i, i, i mnie. I jesteśmy tutaj czysto przyjacielsko i żeby was zobaczyć, więc dzień dobry jeszcze raz.
Brawo, ale takiego wiecie, takie... O, cieplej będzie w domu.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging.
No właśnie, tak to było. Było grubo. Zima. Przyszła zima do ogrodu. Mam dobrą informację. Wracają normalne vlogi z działki, bo już trochę działką trzeba się zająć. E, wracają normalne vlogi z majsterkowania. Muszę auta pochować, muszę auta po pokrowce schować, więc już następne, następny vlog będzie, jak tu się dzieje na działce wszystko. No niby ma to tylko parę dni potrwać, ta, ta sytuacja, ale no wszystko już poszło w jedną stronę, nie? Czyli cisza, spokój, woda się wyczyściła sama, łyby poszły spać, łyb nie widać. Liście opadły momentalnie, bo to wiecie jak było, nie? Przynajmniej u nas tutaj na Kasiebach. Ciepło, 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 ciepło. Jeszcze przecież w Bieszczadach jak byliśmy, to też jeszcze było ciepło, ciepło, ciepło. I nagle łup, śnieg i minus trzy. Ja tam się bardzo cieszę, nie narzekam. Jacuzza czeka na opróżnienie. Bieszczady, chłopaki z Bieszczad do Bieszczad pojechali e, kończyć wszystko. Ja też zaczynam, tak ostatnio wam w którymś vlogu mówiłem, jak szedłem na ten długi spacer, że zaczynam poprawiać swoją kondycję psychiczną. Tak też się zaczyna. Co tam jeszcze? Meksykańskie dildo stoi sobie, o. Ale o tym, o tym się nawet nie denerwuj. Tak, Bobuniu, ale masz zelkę, taką słodziutką, długą zelkę półmetrową. Nie wytrzep jej teraz na mnie przed wyjściem. Ja ten tydzień też mam e, nagraniowo dość ostry, bo teraz jadę nagrywać miłośników. Kickster do mnie przyjeżdża. Jedną taką historię opowiemy sobie, albo dwie. Już nie chodzi, no trochę związane z tymi kalibrami, ale to pod kątem patologii polskich autohandli i polskich warsztatów. Więc to zobaczycie w piątek na ekranie. W niedzielę zobaczycie Fury Marzeń na ekranie. Jedenastkę albo dwunastkę, dwunastkę chyba z tego co kojarzę. E, więc też, też się dzieje. Potem jadę do Warszawy. Zobaczyć, co się dzieje, bo tam Marcin siedzi, tam jest ogień na tłoki po prostu. E, więc tak to wygląda. I Potem, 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 no potem, no dużo jeżdżenia mam w tym tygodniu po prostu. A vlogowo. To i to ja muszę naprawić. Wracaliśmy z otwarcia i pierw jechaliśmy do Katowic, żeby Ferrari zrzucić na serwis i na zimowanie, a potem się rozpieprzył układ hamulcowy z tyłu, bo nigdy nie zdążyłem do niego zajrzeć, więc będę musiał to zrobić. I dopiero wtedy pojadę zmienić koła na zimowe. No i tyle. Co? Skodę pożyczyłem teściowi, bo u siebie nie zmienił opon na zimowy, więc pojechał po zimówki Superbem, ale ja też tam niewiele lepiej mam. W części mam tylko pozmieniane. Ech, i tego vloga dzisiaj skończę w pracy, więc... No więc tak to wygląda, słuchajcie. Trochę się musiałem ogarnąć, cały tydzień nie trenowałem. A jak nie trenujesz cały tydzień i tak dalej, to mięśnie na przykład odzyskują wodę, organizm jeszcze bardziej się dowadnia i wyobraźcie sobie na przykład ze stu sześciu do stu pięciu kilogramów możesz podejść na sto dziesięć. Czyli cztery kilo możesz w tydzień przytyć, ale to nie jest przytycie tłuszczu, tylko to jest napełnienie się wodą i tak dalej, więc zaczynam też treningi ee, z powrotem. Więc pierwszy raz od kwietnia miałem tydzień, tydzień przerwy, no ale też pierwszy raz byłem tak rozłożony. Najdłużej ile miałem przerwy to cztery dni, bo tatuaż, nie? Dobra, let's go. No właśnie. <laughs> Ziomek, pasów nie zapiąłeś. Dobra. Ja i mój puchaty miś. <laughs> Tak, wiem. Podoba się wam plecak. O, dotarłem do biura trzydziestosześcioletniego chłopca. <laughs> Tak, to mi odsprzedał jeden z widzów kiedyś, czy kiedyś w tym roku, z pół roku temu. I dopiero podjechałem do składania tego. Masakra. Ale dobrze, lubię takie rzeczy. Słuchajcie, kończę. Czekam na Kickstera. Coś tam zaraz machniemy. Spełnię swoje motoryzacyjne marzenie, o którym mówiłem w szesnastym roku. Znaczy może spełnię, bo to nie jest jeszcze powiedziane. No, tak. Nie to droższe, to tańsze, ale to jest na takim top jeden moich motoryzacyjnych marzeń. Dobrze, słuchajcie, cieszycie się, że vlogi wrócą? No to zostawcie koniecznie kciuka w górę. Zanim jeszcze podsumuję, pamiętajcie, że możecie zawsze zaoszczędzić parę złotych, jeżeli mówimy o samochodach. Dlaczego? No bo jeździcie, kupujecie paliwo, kupujecie opony, mam nadzieję, że już macie na zimówkach, no albo ewentualnie wielosezonowych, ale że reagujecie w tą stronę. No też auto musi się ubezpieczać, robić przeglądy, inne pizie-mizie. I przy czynności ubezpieczenia, jeżeli moglibyśmy zaoszczędzić, wyobraźmy sobie kilka stówek, to czemu nie? I teraz wystarczy, że klikniecie sobie link w opisie, wejdziecie sobie w porównywarkę ubezpieczeń, która nic nie kosztuje, totalnie za darmo, za free. Wpiszecie dokładnie dane wasze i waszego samochodu, ułożą wam się ceny ubezpieczeń od najtańszych do najdroższych. Jeżeli się okaże, że ta najtańsza jest yy, no, powiedzmy, atrakcyjna dla Was mm, i porównywalna, albo nawet tańsza z tym, co macie, to super. Jeżeli jest porównywalna z tym, co macie, to pamiętajcie, że sto pięćdziesiąt złotych właśnie przez Mubi kropka p l wraca Wam od zakupu polisy w ciągu kilku, kilkunastu dni. Czy w tych czasach warto o tym mówić? Warto. Bo jak będzie wyglądał przyszły rok z Mubi współpracą, jeżeli chodzi o tego typu korzyść? Jeszcze tego nie wiem. Rozmawiamy cały czas. Więc pamiętajcie, że link macie w każdym opisie filmu i warto, bo korzystam ja, korzysta Stanisław, korzysta Kuba, inni moi mechanicy, bo po prostu pomija się prowizję, chociażby dla agenta. Ja wiem, no taka jest kolej rzeczy. Tak samo było ze sklepami internetowymi. One też były tańsze, bo pomijało się koszt sklepu stacjonarnego. Zatem e, tak to wygląda. Działka, vlogi, vlogi, działka. Troszkę wolniej, ale jakoś to wszystko będzie szło. E, więc no w środę mam tą pierwszą wizytę u nowego doktora. Trochę jestem przerażony, a powinno być dobrze. Dobrze, wracam do żywych, wracam do siebie. Zobaczymy, co to nam to życie przyniesie w najbliższym czasie. No i uciekam pracować. Zatem trzymajcie się. Tak, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych odcinkach. No, będzie fajnie, mówili. Cześć.